To będzie miesiąc obfitujący w wydarzenia. Klub Środowisk Twórczych i Galeria Łaźnia przedstawił plan imprez na marzec. W tym miesiącu w Łaźni zagości różnorodność i wielokulturowość. Będą koncerty, spotkania i wystawy. Już piątego marca o godzinie osiemnastej Łaźnia zaprasza na wystawę zdjęć opowieści o Iranie.
Piotr Kutkowski, jeden z Was, <laughs> dziennikarz radomski, w ubiegłym roku z kolei przebywał, miał to, to szczęście, myślę, być w Iranie, zwiedzać Iran. Przywiózł stamtąd oprócz wspomnień wiele zdjęć, przywiózł fizyczne, namacalne pamiątki, które nam tutaj będzie prezentował, pokazywał. Przywiózł wreszcie prawdziwą irańską herbatę, którą będziemy tutaj parzyć i częstować uczestników właśnie tego, tego spotkania.
siódmego marca wyjątkowe wydarzenie. W Łaźni wystąpi Jorgos Skolias.
To jest koncert, gdzie Jorgos śpiewa, a Bronisław Duży gra na puzonie i to jest cała muzyka. Sama jestem szalenie ciekawa, oczywiście fragmenty widziałam, natomiast spodziewamy się dużego artystycznego efektu, naprawdę takiego zdarzenia artystycznego potężnego, bo będziemy mieć do czynienia z dwójką wybitnych artystów.
Kolejne wydarzenie zorganizowały z okazji swoich imienin radomskie Krystyny.
Postanowiłyśmy coś takiego zorganizować w Radomiu po raz pierwszy. Przynajmniej zapoczątkujemy, zobaczymy, co będzie dalej, czy ktoś, czy komuś to się w ogóle spodoba, czy ktoś będzie próbował to pociągnąć dalej. Mamy taką nadzieję.
Najważniejszym wydarzeniem marca będzie wystawa Radomska Japonia. Wydarzenie uczcić ma dziewięćdziesiątą piątą rocznicę nawiązania stosunków dyplomatycznych między Polską a Japonią. Ta wystawa już dwudziestego siódmego marca.
Obie kultury i oba narody, choć są bardzo odległe geograficznie, okazuje się, że wcale nie są tak odległe, jeśli chodzi o pewną mentalność kulturową. To, co pokażemy przede wszystkim, to właśnie te obyczaje, które odnoszą się do rycerskości, do pewnych szlachetnych postaw.
Patronat honorowy nad wystawą objęli ambasada Japonii w Polsce oraz prezydent Radomia.